Dziś papierowe niespodzianki i mam dla Was nową kolekcję i bardzo przepraszam, że tak długo nie było. Po prostu ogólnie nie miałam pomysłu ani czasu za bardzo, bo wiecie, szkoła i raczej te papierowe niespodzianki będą wychodzić tak w sobotę, w niedzielę albo jak dzisiaj, czyli w piątek. Mamy nową kolekcję Zwierzaki w zoo i tu są pandki różne. <coughs> Przepraszam. No. I dzisiaj weźmiemy może z tych prawdziwych pandek, bo te różowe jakby wiecie, bardziej są wymyślone chyba, bo ja nie wiem, czy są różowe w pandę, ale chyba nie. I wezmę ten. Albo nie. Ten. <coughs> Sorry. <coughs> Przepraszam was bardzo za to. <coughs> Vibe zimowy, jak widzieliście w moim shortcu, już mamy śnieżek. Znaczy taki słaby już jest taki, uuu, ale mamy śnieżek. Dobra, vibe zimowy. Ten wezmę może dzisiaj. Yy, rysunki z Pinterest. Ten zielony. Puzzle. Zostały tylko dwa. <coughs> Co jest grane? Kurde. <coughs> Może wezmę gdzieś ten. Z takim, wiecie, że tu są jakby naprawdę puzzle i tak dalej. Żabki w następnym filmiku ją kończymy. <clears throat> Nie chcę. Dobra, i weźmiemy tą żabkę. <clears throat> Nasza poprzednia nowa kolekcja, czyli kółko, <clears throat> krzyżyk. <clears throat> I w tamtym filmiku wzięliśmy krzyżyk, ale dzisiaj nie wybierzemy kółka, tylko weźmiemy ten, bo on się tak odróżnia. Okej, na chwilę musiałam zaupaz, zapaz, zaupaz, no wiecie, sobie zrobić pauzę. I aplikacje nam zostały do wybrania. <clears throat> Wezmę ten Telegram. Ogólnie chyba w Polsce aż tak często nie korzystają, ale ja go znalazłam i korzystam czasami. Okej, zobaczmy, co dziś otwieramy. Okej, i lecimy od żab, żab, oj, od żabek. I będziemy mieli albo numerek jeden, albo cztery. Przesuniemy, żebyście widzieli. Chwila, teraz będzie zwiększanie kropka P L. O, zwiększanie było. I jak już mówiłam, albo jeden, albo cztery. Ok, tu już mamy żabkę.
A ja to chcę zostawić, bo mi się te żabki mega podobają i już mam trzy zostawione, patrzcie. Tu mam tego zastanowi- zostawianego, tego i teraz tego, tylko to, to troszkę się urwało, ale trudno. I to jest taka normalna żabcia z takim zacieniowaniem ala serduszka i gwiazdka. Okej, otwórzmy, a później ja wam powiem, czy to, jaki to jest numerek, bo może przez to nie widać. Tu jest jeden. Aż tak mocno nie widać, ale tu jest jeden. I źle odkleiłam, bo... Chwilę, ja dobrze odkleję wam i włączę kamerę. Okej, chyba dobrze. Tak, dobrze. Czyli tak wygląda pierwsza strona. I w następnym filmiku kończymy moją, moje żabeczki. I to było jaka pierwsza... To, to było naklejone jako pierwsze i ta strona będzie ostatnia do skończenia. Dobra. Yy, chwila. Teraz rysunki z Pinterest. Tu mamy. I albo będzie jeden, trzy, albo będzie osiem. Ok. I tu mamy grzybka, raczej, no, muchomorka, wiecie. Numerek trzy. I teraz tak, co ja myślałam, jak <clears throat> robiłam tą naklejkę? Że przykleję chyba tak. A i może jutro, zapomniałam wam powiedzieć, może jutro będzie unboxing pet shopów moich nowych. Mm. Dobra. Został tam tylko jeden, a to tylko osiem. I tak wyglądają. Na tej stronie, moim zdaniem ta strona jest lepsza od tej. Bo to jest tak bardziej, wiecie, takie smutne, a to jest takie bardziej wow, wesołe. Okej. Puzzle. Albo cztery, albo pięć. I tu tak. I akurat nam została czwóreczka iks de. Ale tu jest piąteczka. To jest taki kawałek. I to już chyba widać, ale jak ktoś się nie dowił, ale chyba się wszyscy dowiedzieli, to na koniec tak powiem. Nawet jak już ktoś wie, to na koniec powiem. Jak, co to miał być za puzzle. Czyli jakby w następnym filmiku. Tak to wygląda. <clears throat> Vibe zimowy. Albo jeden, albo trzy, albo sześć, siedem, osiem.
Okej. Wow. To jest taki prezencik. Taki, wiecie. <laughs> Okej. Oj. Numerek sześć. Czyli tutaj. No to git, mieści się. Jak dam tu. Tu nie, no bo jak to będzie tak wyglądać? Nie, damy tak. Aplikacje. Tu mamy aplikację. jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, osiem. WhatsApp. Numerek dwa, czyli tutaj. I teraz przechodzi... Nie, jeszcze nie przechodzimy do naszej nowej kolekcji. Kółko, krzyżyk, nasza poprzednia nowa kolekcja. Od jeden do dziewięciu, nie licząc szóstki. A ja wam nie powiem, jaka drużyna wygra. Oj, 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 oj. Też kółko, znowu kółko, numerek jeden, czyli tutaj. Nie pytacie, co mi się odwaliło z paznokciami, nudziło mi się. Okej. Sorry, jak coś. B, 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 b. Brr, brr, patapim. Brr, brr, patapim. Nie umiem. O, jednak umiem. Okej. Jak wiecie, można wygrać albo tak, albo tak, albo tak. I nasza nowa kolekcja zwierzaki w zoo. Tutaj zrobiłam taki bambuk, ale. I, od, I tu jest tylko sześć, jak widzicie. Okej, otwieramy. Numerek trzy i to jest miś. To był, to miał być miś, ale wiem, że nie wygląda jak miś. I, i przyklejamy go tutaj, o. Dobra, a na tym tyle. Kończymy raczej na tym, a nie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pa!